Ta ostatnia niedziela Zlatan Ibrahimović oficjalnie kończy karierę piłkarską. Napoli z pucharem Scudetto. Neapol świętuje i poszukuje nowego trenera. A oprócz tego Paulo Dybala rzutem na taśmę daje zwycięstwo Romie i posyła Juventus do Ligi Konferencji. Zaś Spezia i Hellas Verona rozegrają dodatkowy baraż o utrzymanie w Serie A. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi, poniedziałek, 5 czerwca 2023 roku. Dzień dobry, to już napisy końcowe. Czas powoli rozstawać się z sezonem 2022-2023, choć czeka nas jeszcze baraż o utrzymanie w Serie A, oczywiście finał baraży o awans do pierwszej ligi pomiędzy Cagliari i Bari, ale o tym dopiero w kolejny weekend. Amici Sportivi, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Dziękuję, że dołączacie do mnie tego poranka, a może popołudnia. Jakkolwiek ważne, że jesteście razem z nami. Dziękuję za każdy like, komentarz pod tym filmem oraz wirtualną kawę, jeżeli zechcecie mi ją postawić. O czym dzisiaj? No, dzisiaj o wybranych meczach ostatniej kolejki Serie A, ale wydarzenia we Włoszech zataczają szersze koło z uwagi na to, że mówimy o pożegnaniu Ibrahimowicza, mówimy wreszcie o Pucharze Napoli. Już oficjalnie Neapol świętuje, już z odznaczeniami, z medalami. No a co dalej? Dzisiaj pokusimy się też o ocenę tego sezonu. A co dalej po jego zakończeniu na naszym kanale Amici Sportivi. Zostańcie ze mną do samego końca. Tymczasem ja zapraszam na co? No, na Primo Piano, czyli przegląd okładek dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych, a niezmiennie są to Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Drodzy Amici Sportivi, o czym dzisiaj? Na okładkach dzisiaj najważniejsze rozstrzygnięcia ligowe oraz pożegnanie Zlatana Ibrahimowicza. Najwięcej miejsca Scudetto Napoli poświęca, co ciekawe, turyński Tuttosport. Napule e tre culure. Neapol jest trójkolorowy, to wszystko w dialekcie neapolitańskim. Duża fotografia przedstawiająca Azzurrich z pucharem, tylko wzmianki o pozostałych wydarzeniach. Podczas gdy Corriere dello Sport tytułuje swoje wydanie Posag Paulo. No i pisze o tym, że Paulo Dybala posyła Juventus do Ligi Konferencji. Gazzetta dello Sport, tu się nie dziwimy, pisze o pożegnaniu króla. Il saluto del Re. Pisze o tym, że Zlatan Ibrahimović kończy karierę piłkarską. To temat numer jeden w Mediolanie i okolicach. Il Romanista z kolei pisze o świętej rodzinie Giallorossich, opisuje mecz Romy ze Spezią i ogłasza pozostanie José Mourinho w Rzymie, co zasugerował po meczu on sam.
Dzisiaj zerkamy na te najważniejsze mecze, no ale dzisiaj zastanowimy się, jak ocenić tenże sezon. Gazzetta dello Sport ocenia w ogóle każdą z drużyn, więc na koniec my to również zrobimy, ale proponuję rozpocząć od wczorajszej prasy, od tego, w jaki sposób Gazzetta dello Sport opisywała zwycięstwo Interu z Torino. No właśnie, bo mieliśmy mecz Torino kontra Inter. Torino liczyło na 8. miejsce, chciało je wywalczyć z uwagi na to, że jeżeli w przypadku, gdyby Juventus został wykluczony przez UEFA z pucharów europejskich, ósmy zespół automatycznie wskakuje do Ligi Konferencji. Aktualnie na 8. miejscu Fiorentina, która jeszcze ma w tym tygodniu do rozegrania finał Ligi Konferencji właśnie z West Hamem i ma szansę na udział w Lidze Europy. Tak czy inaczej, Inter zrobił swoje, Inter wygrał, opisywała to Gazzetta dello Sport po bramce z Marcelo Brozovicia do Zlatana Ibrahimowicza. Jeszcze sobie przejdziemy. Inter pronta per Guardiola. Inter gotowy na Guardiolę to tytuł tego tekstu, który opisywał nam to spotkanie. Nerazzurri przedłużyli swoją pozytywną serię wyników. 11 zwycięstw w 12 meczach. No to nie w kij dmuchał. To tylko powiększyło żal z powodu przegranego Scudetto, pisze Luigi Garlando w tym tekście. Co by było, gdyby, jest pytaniem, które pewnie często teraz pojawia się w obozie Mediolańczyków. No ale teraz czas na decyzję. Jaką? Kim zagrać w finale Ligi Mistrzów? Czy w ataku obok Lautaro Martineza powinien wystąpić Edin Dzeko, czy też Romelu Lukaku? To największe nierozstrzygnięte jeszcze pytanie. My postaramy się je niebawem, drodzy amici, rozstrzygnąć wspólnie z wami, z uwagi na to, że zaproszę was na live poświęcony w całości Interowi w finale Ligi Mistrzów, ten już w najbliższy piątek wieczorem. Zostańcie z nami, bądźcie z nami tego wieczora. Ja zaś zapraszam do tego, żebyśmy zerknęli na Le Pagelle, na noty przyznane obu zespołom po tym spotkaniu. Torino na 5,5, Inter na 6,5 jako drużyna. Bohaterami obu zespołów Karamoh w Torino z notą 6,5 oraz Romelu Lukaku w Interze z 7. Najsłabsi Milinkowicz-Savić w Toro i Robin Gosens w Interze. Karol Linetty z notą 6, próbujący, jak czytamy, tchnąć nieco energii w zespół Granata w końcówce, kiedy to Inter nieco się cofnął. W Interze z kolei siódemka jeszcze dla trzeciego bramkarza, dla Cordaza, który zagrał po raz pierwszy w ciągu 2 lat w barwach Nerazzurrich i zaprezentował się bardzo dobrze, broniąc m.in. strzał Sanabrii. Redaktorzy Gazety dello Sport tłumaczą, nie mogliśmy mu dać niższej noty za to, co zaprezentował. Reszta ocen to szóstki, 6,5. No nikt nie otrzymał noty niższej niż 6 w ekipie Interu. Wczoraj wydarzeniem dnia była feta w Neapolu. To zrozumiałe, choć oczywiście niektórzy z Was mogą powiedzieć, że absolutnie nie. Wydarzeniem dnia było pożegnanie Zlatana Ibrahimowicza i pewnie obie strony miałyby rację. Natomiast co się dzieje w Neapolu, oprócz tego, że dzisiaj Neapol prawdopodobnie, czy wczoraj nie zasnął i dzisiaj dopiero będzie kładł się spać z wycieńczenia, ze świętowania mistrzostwa.
Jak widzieliście na okładkach dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych, niewiele tego Scudetto, relatywnie niewiele, ale mogę wam powiedzieć, że Corriere dello Sport w wydaniu dla regionu Campania poświęca temu wydarzeniu bardzo dużo miejsca. Zwróćcie uwagę na okładkę, ta po lewej stronie Tutto il bello del mondo, całe piękno świata i oczywiście duża fotografia Napoli, Di Lorenzo z pucharem Scudetto w rękach, ta powtórzona w jeszcze większym formacie na pierwszej rozkładówce zatytułowanej La Coppa dei Campioni. No, oczywiście Napoli musiało jeszcze zanim odebrało ten puchar rozegrać obowiązkowy mecz ligowy z Sampdorią, ale to była formalność. Co ciekawe, prasa nie poświęca samemu meczowi zbyt wiele miejsca. Zdecydowana większość uwagi poświęcona jest czy skierowana na Scudetto, podsumowanie sezonu, poszukiwanie nowego trenera przez prezydenta klubu Aurelio De Laurentiisa. Pojawia się nazwisko Manciniego, ale przede wszystkim Vincenzo Italiano. No trudno się temu dziwić, że tak wygląda narracja w dzisiejszym kampanijskim wydaniu Corriere dello Sport, bo mecz był tylko tłem, ewentualnie okazją dla Wiktora Osimhena na poprawienie dorobku strzeleckiego, co zresztą Nigeryjczyk uczynił, z czego nie omieszkał skorzystać. Zerknijmy z kolei na to, jak opisano w ogóle ten mecz za pośrednictwem not. Zerknijmy do rubryki Le Pagelle, bo próżno doszukiwać się jakichś obszernych artykułów opisujących samo spotkanie. Nie dzisiaj, <laughs> amici sportivi. Le Pagelle, co ciekawe, bohaterem i z tego się cieszymy, ostatniego ligowego meczu Napoli został Piotr Zieliński. Polak otrzymał notę 7,5, a przy jego nazwisku wymieniono jego najlepsze zagrania z tego wieczora. Osimhen i Simeone otrzymali siódemki, reszta not to 6,5, szóstki, jedną z szóstek oraz tytuł Il Peggiore otrzymał Elif Elmas. Bereszyński wystąpił, ale noty nie dostał. SV senza voto, jedynie komentarz, że zaliczył występ jako ex-gracz Sampdorii. W tejże zaś doceniony Zanoli, który po sezonie wróci do domu, wróci do Neapolu. Zanoli z notą 6,5, Il Peggiore z kolei dla Lerisa. Jeszcze jedna ciekawostka na temat dzisiejszego wydania Corriere dello Sport w wydaniu dla regionu Campania. Otóż znajdziecie w nim dodatek, w którym to poświęcono uwagę każdemu zawodnikowi Napoli z osobna, o którym napisano artykuł podsumowujący jego sylwetkę oraz występ w tym sezonie i pewne okoliczności przyrody, które warto wziąć pod uwagę. Ja chciałbym pokazać Wam dla przykładu artykuł poświęcony Piotrowi Zielińskiemu. La rivincita di Zieliński dopo la notte di Firenze, czyli zemsta Zielińskiego po nocy we Florencji. O co chodzi? Tak zatytułowano ten tekst. A chodzi o to, że w trakcie 7 sezonów w Neapolu Piotr został jednym z najbardziej zaufanych graczy i zaufanych ludzi. Wreszcie zdołał zrealizować swoje marzenie po tym, jak przeżywał koszmary pod wodzą Maurizio Sarriego. W końcu był tutaj, kiedy to Napoli przegrało Scudetto w hotelu w 2018 roku. Teraz wreszcie może się cieszyć błękitnym latem, najbardziej jak tylko się da. No tyle o Napoli. Gratulujemy raz jeszcze zdobytego Scudetto. To odbija się cały czas szerokim echem w całej Italii, no a w Neapolu tym bardziej, w którym trwa świętowanie i pewnie jeszcze długo potrwa. My zobaczmy, co tam w Rzymie, bo w Rzymie ostatni mecz rozgrywała Roma. Roma mierzyła się ze Spezią i to był mecz powiązany bardzo z dwoma innymi, z meczem Udinese-Juventus, no bo toczyła się tutaj walka o miejsce w rozgrywkach europejskich. No i oczywiście z meczem Milan-Hellas Verona, o którym też porozmawiamy, ponieważ Spezia i Hellas walczą o utrzymanie w Serie A. Jak opisuje to wszystko Corriere dello Sport? Zerknijmy z uwagi na to, że trzy rzeczy, czy trzy aspekty, w kontekście których opisywany jest ten mecz dzisiaj, to po pierwsze Paulo Dybala posyłający Juventus do Ligi Konferencji, po drugie oczywiście utrzymanie Spezia i Hellas, czy Spezii i Hellasu, które ma rozstrzygnąć się dopiero w dodatkowym meczu. No i trzecia sprawa, paskudna kontuzja Tamiego Abrahama. Anglik w ostatnim meczu, duży pech, zerwał więzadła krzyżowe, no i życzymy oczywiście zdrowia, ale czeka go długi rozbrat z piłką kopaną, ponieważ musi wrócić do zdrowia i stanąć nomen omen na nogi. Otwieramy Corriere dello Sport, a tam rozkładówka Roma con l'Euro Gioia. Oczywiście tę radość europejską dał Giallorossim Paulo Dybala. Mourinho wygrywa ze Spezią, choć ten mecz się nie kończył, nie potrafił, nie mógł skończyć kilkanaście doliczonych do drugiej połowy minut, między innymi po tym, jak Paulo Dybala właśnie z 11 metrów trafił na 2-1, czym ucieszył kibiców Romy, piłkarzy i kibiców Hellasu Verona, oczywiście zasmucił ewidentnie Juventus. Roma kończy sezon na szóstym miejscu, zaś Dybala i Pellegrini, już wiemy, nie zagrają w pierwszej kolejce następnego sezonu z uwagi na zawieszenie za nadmiar żółtych kartek. Oczywiście odnotowujemy też gol Nikoli Zalewskiego, drugi w barwach Giallorossi, dający wyrównanie po zaskakującej szybkiej bramce Nikolaou już na początku. Spezia walczyła o utrzymanie, toczyła korespondencyjny pojedynek z Hellasem, który grał w Mediolanie. Ostatecznie jeszcze raz, losy tych dwóch zespołów ważyły się do samego końca. Będziemy mieli baraż. Bardzo słabo oceniony w tym meczu, czy za ten mecz został sędzia Maresca. Tylko czwórka dla arbitra od Corriere dello Sport. Ten mecz wymknął mu się spod kontroli już na początku, źle zarządzał kartkami. Roma powinna była dostać jeszcze jeden rzut karny. No nie był to dobry występ tego wieczora tegoż właśnie arbitra. Co się dzieje w rubryce Le Pagelle? Zerknijmy. Tam widzimy Il Migliore oraz siódemka. Zielona siódemka dla Stefana El Shaarawy'ego, który był bardzo aktywny i reaktywny, jak czytamy przy jego nazwisku, w tym meczu. Mnóstwo pracy włożonej w to spotkanie, stąd taki tytuł i taka ocena. Siódemka powędrowała też do Paulo Dybali. Nikola Zalewski mimo ważnej bramki został oceniony na 6,5, ale to dlatego, iż zdaniem Corriere jego ocenę obniża fakt, iż to on utrzymał Nikolaou w grze na początku meczu, zaraz przed tym, jak piłkarz ten trafił dla Spezii na 1-0. 6,5 otrzymują pozostali poza Llorente, Mancinim i Bove. Najsłabszy w zespole Romy Andrea Belotti. Ani razu niebezpieczny dla rywala, zgaszony, bezbarwny, tylko piątka dla włoskiego napastnika. A skoro o zgaszonym i bezbarwnym mowa, Porozmawiajmy o Juventusie. Juventus wygrywa w Udine 1-0, takie derby barwowe, bo przed meczami Udinese z Juventusem zawsze mówi się o tym, że to Bianconeri kontra Bianconeri, no ale w zasadzie tyle należałoby powiedzieć o tym meczu i zamknąć rozdział o Juventusie, ale pomówmy nieco więcej z uwagi na to, że ta wygrana, choć daje Juventusowi komplet punktów, nie daje Ligi Europy. Choć na moment była taka sytuacja, kiedy Roma remisowała ze Spezią, a Juventus wygrywał z Udinese, wówczas to Bianconeri, ci z Turynu, byli na szóstym miejscu w tabeli, Roma zaś na siódmym, ale to wszystko wróciło do normy, powiedzmy w ten sposób, czyli do układu sprzed tych spotkań, a dzisiaj Gazzetta dello Sport pisze o rozczarowaniu, o tym, że jest to najbardziej gorzki awans do rozgrywek europejskich Juventusu, choć tutaj powiedzmy i wspomnijmy, że jeszcze czekamy na to, co zrobi UEFA, czy przypadkiem nie podejmie decyzji o wykluczeniu Turyńczyków w ogóle. Tym razem to skromne zwycięstwo daje Juventusowi Federico Chiesa, jego błysk, no ale koniec końców Juventus zagra tylko w Lidze Konferencji. Na ósmym miejscu jeszcze raz teraz Fiorentina. Ta stoi jeszcze przed szansą gry w Lidze Europy, jeżeli pokona pojutrze West Ham. W artykule poświęconym Juventusowi mowa raczej o rozczarowaniu, raczej o tym smutku w Turynie. Oprócz tego o tym, że to Dybala posyła swój były klub do Ligi Konferencji, o tym wyroku UEFA, na który czekamy. Przeczytamy też, że na boisku Juventus wywalczył tyle samo punktów co Inter, który zagra w finale Ligi Mistrzów, że Di Maria odejdzie z klubu, ale że podsumowując pobyt Argentyńczyka w Turynie, pewnie zbyt wielu łez sympatycy Juve za nim nie wyleją. No i ciekawy komentarz, ciekawa statystyka. Po raz pierwszy od 1985 roku Milan i Inter oraz Juventus kończą sezon poza pierwszą dwójką Serie A. No taki znamienny sezon przyszło nam oglądać i przeżywać. Rubryka Le Pagelle, bardzo proszę. Udinese na 5,5, Juventus na 6,5. W Udinese tytuł Il Migliore wędruje do Neuena Pereza, który otrzymuje siódemkę, Il Peggiore zaś do Thauvin, kończącego mecz z notą 5,5. W Juve najlepszy Federico Chiesa z siódemką, najsłabszy Filip Kostic z piątką. Siódemkę otrzymuje również Danilo, 6,5 Iling Junior, Locatelli, Bonucci oraz Federico Gatti. Pozostali szóstki poza drugim najsłabszym graczem w tym meczu, czyli Arkiem Milikiem. Pierwsza połowa bez błysku, do zapomnienia. W drugiej odsłonie zagrał świetną piłkę do Adriena Rabiot. Ten zmarnował tę sytuację, ale ogólnie rzecz biorąc, ten występ Polaka nie należał do dobrych. To trzeba powiedzieć. Po meczu zapytano o swoją przyszłość Massimiliano Allegri powiedział: ja jadę teraz nad morze, mnie to nie obchodzi, teraz plany będzie układał Calvo. No i tak, i dlatego Tuttosport na okładce pisze o wysokim napięciu pomiędzy trenerem a zarządem Juventusu. Oczywiście jesteśmy ciekawi, jak to wszystko się rozstrzygnie, czy Allegri odejdzie z klubu, czy też zgodnie z dotychczasowymi deklaracjami dirigenti Bianconeri No, pozostanie w Turynie i będzie kontynuował swoją tyradę i orkę na tej turyńskiej ziemi. No, zabrzmiało tak, jak miało zabrzmieć pewnie. A my pomówmy o Milanie. Milan wygrywa z Hellasem Verona 3-1. Milan skąpany w deszczu, płaczące lombardzkie niebo. Nad czym? No nad Zlatanem Ibrahimowiczem. I podobnie jak w przypadku Scudetto Napoli dzisiaj odejście Zlatana Ibrahimowicza ze świata aktywnej piłki nożnej, to znaczy w roli piłkarza, jest tematem absolutnie numer jeden i przyćmiewa sam mecz. Mimo że ten oczywiście warto odnotować i powiemy o tym, co zrobił Rafael Leão, ale oprócz tego, że temat Ibrahimowicza żegnającego się z calcio trafia na okładkę Gazety dello Sport, to poświęcono mu pierwszą rozkładówkę dzisiejszego wydania tej gazety. Ibra lascio il calcio to duży tytuł, który zdobi tę pierwszą rozkładówkę. Ibra otrzymał pamiątkową koszulkę z podpisami wszystkich. No, Szwed miał odejść z Milanu, o tym wiedzieliśmy, ale relacjonując na żywo wydarzenia po końcowym gwizdku na antenie Eleven Sports, sami z Julkiem byliśmy zaskoczeni, że postanowił ogłosić to już wówczas na oczach ponad 70 tysięcy kibiców, oczywiście zgromadzonych na stadionie. No ale może to najlepszy sposób, może to była największa, najlepsza do tego sposobność. Ibra otrzymał pamiątkową koszulkę z podpisami wszystkich. On powiedział, za pierwszym razem, kiedy tu przyszedłem, daliście mi szczęście, za drugim razem daliście mi miłość. W ogóle wiele ciepłych słów usłyszeliśmy ze strony Szweda, który podziękował wszystkim po kolei, kolegom z drużyny, trenerowi, działaczom, podziękował oczywiście tifozim. Powiedział, to czas, by powiedzieć ciao calcio, ale nie wam, będę milanistą do końca życia. Czy to miała być sugestia, że pozostanie w Milanie w innej roli? O tym przekonamy się pewnie niebawem. Gazeta podsumowuje zresztą dorobek piłkarski Zlatana w Milanie, a jest on dosyć istotny, dosyć imponujący. 163 mecze, 93 gole, w tym ten strzelony 18 marca w meczu z Udinese. Co prawda przegranym, ale ten gol, który dał mu tytuł najstarszego w historii Serie A strzelca. Ponad 41 lat, dokładnie 41 lat i 166 dni miał Zlatan, kiedy zdobywał tę bramkę. No i ten najlepszy jego pod względem strzeleckim sezon to sezon 2011-12. Wówczas zdobył 35 bramek w 44 meczach, w ogóle tytuł Capocannoniere z 28 trafieniami w Serie A. Do tego zdobył z Milanem 3 trofea, no bo 2 Scudetti, no i Super Puchar Włoch. Sandro Tonali powiedział po meczu, że Zlatan wyjawił nam to w sobotę. O tym powiedział nam, że odchodzi, że kończy karierę piłkarską, że to było bardzo trudne dla nas wszystkich. Z kolei Stefano Pioli przyznał, że Ibra był największym piłkarzem, którego ten miał okazję, szansę trenować w swojej całej karierze trenerskiej i że Ibra jest absolutnie punktem odniesienia dla wszystkich, nie tylko w Milanie. No, gdyby został w Milanie jako działacz, jako dirigente, no to pewnie byłaby piękna historia pisana w czerwono-czarnych barwach. Zobaczymy. Natomiast o samym meczu, co powiemy?
No o tym, że Zlatan Ibrahimović był punktem odniesienia między innymi dla Rafaela Leao, który zaliczył wczoraj kapitalny dublet. Najpierw strzał z dystansu, może nie najpiękniejszy, ale jakże ważny gol. No i później zabawił się. Zabawił się niczym na treningu z graczami Hellasu Verona i wbił piłkę na 3-1. Wcześniej bramka Oliviera Giroud. O wszystkim pisze, kto nam pisze dzisiaj? Sebastiano Vernazza, tenże redaktor z Gazety dello Sport, a oto artykuł. Rafael inarrestabile, niezatrzymany, nie do powstrzymania. 3-1. Hellas Verona ocaliła w zasadzie bramka Paulo Dybali, bo przegrana Spezii oznacza ten baraż, o którym już wspominaliśmy. Przypomnijmy w ogóle, jakie są zasady, że to od tego sezonu dopiero Lega Serie A wprowadziła takie zarządzenie. W przypadku tej samej liczby punktów trzeciego i czwartego zespołu od końca rozgrywany jest dodatkowy mecz o utrzymanie trwający 90 minut bez dogrywki. W przypadku braku rozstrzygnięcia w tym czasie od razu zasądzany jest konkurs rzutów karnych. Trener Hellasu Zaffaroni, cytowany w tym artykule, powiedział po meczu, iż jest pewien, że Hellas to utrzymanie wywalczy i tym samym ukoronuje swoją długą walkę o wyjście ze strefy spadkowej. No a poza tym w tym tekście peany na cześć Rafaela Leao, no i Olivier Giroud, który zdaniem Gazety przeżywa drugą młodość, no bo strzela jak niemalże nigdy w swojej karierze i poprawia swoje statystyki pod tym względem. Jak to wygląda w rubryce Le Pagelle? Giroud nazwany właśnie Ragazzino, młodym chłopakiem, który po raz kolejny przeżywa swoją właśnie piłkarską młodość, radość z calcio, a co do not, Milan na siódemkę, Verona na piątkę. Bohaterem meczu oczywiście Rafael Leao z notą 7,5. Nie ma Il Peggiore, mamy Il Voto più basso, czyli szóstkę w tym wypadku dla Davide Calabri. W Hellasie najlepszy Lazowicz z notą 6,5, najsłabszy Dziuric z piątką, na którego centymetry liczył Zaffaroni, no kawał chłopa, ale który okazał się przegranym zakładem trenera Werończyków, przynajmniej tym razem. W Milanie mamy jeszcze jedną siódemkę, otrzymuje ją Olivier Giroud. Pozostałe noty to 6, 6,5, w tym 6,5 dla Charlesa de Ketelaere, który, umówmy się, był bliski zdobycia bramki w tym meczu. No być może kolejny sezon okaże się bardziej łaskawy dla Belga. Przekonamy się już niebawem. Co dalej, amici sportivi? Czas podsumować ten sezon. Robi to Gazzetta dello Sport, może nie w kontekście całego sezonu, ale faktycznie funduje nam Le Pagelle ale del Campionato, oceniając każdy zespół i komentując jego poczynania w tym sezonie. No to jeżeli jesteście ciekawi, ja w ogóle jestem ciekawy, czy zgodzicie się z tymi notami, więc dajcie znać, zachęcam jeszcze raz do dyskusji, zapraszam do subskrybowania tego kanału i dziękuję, że jesteście ze mną jeszcze w tym momencie, że oglądacie ten przegląd prasy do końca. To bardzo cenne, o czym staram się Wam powtarzać za każdym razem. Bardzo serdecznie dziękuję każdemu, kto ogląda do tego momentu. No to zobaczcie, jak wygląda artykuł opisujący ten sezon w wykonaniu każdej z drużyn. Napoli da 10 to tytuł, więc już wiemy, jaka nota dla Napoli. Trudno się temu dziwić, ale pozwólcie, że odczytam te noty Po kolei od najlepszej do najsłabszej, a wy powiedzcie, czy się z tym zgadzacie albo w jakim stopniu. Po czym zerkniemy do rubryki Domanda del Giorno i zobaczymy, jak wy oceniacie sezon ogółem. Napoli na dziesiątkę. Podium dopełniają Lazio 9 oraz, uwaga, Monza z ósemką. Takie pozytywne zaskoczenie w wykonaniu zespołu Raffaele Palladino. Następnie Lecce 7,5, Bologna 7, Empoli 7. Następnie mamy noty 6,5, które otrzymują kolejno Inter, Atalanta, Fiorentina, tu mamy pierwszą dziewiątkę, następnie Torino 6,5, Udinese, Salernitana. Przechodzimy do szóstek, Milan, Roma, Sassuolo, taka trójka otrzymuje szóstki, 5,5 otrzymuje Juventus, piątka dla Spezii oraz Hellasu Verona, czwórka dla Cremonese oraz trójka dla Sampdorii. No to jestem ciekawy, czy wy też ocenilibyście tak surowo Milan, Romę i Juventus, czy tak dobrze Monzę, Lecce, Bolonię i Empoli? Dajcie znać, amici sportivi. To jest zawsze subiektywna ocena, do której mamy prawo. Mamy prawo też pięknie się nie zgadzać, więc czekam na wasze komentarze, czekam na wasze oceny. No a my zaglądamy do rubryki Domanda del Giorno, ponieważ ja pytam was o waszą ocenę tegoż sezonu. Zobaczmy, co się tam dzieje na żywo. Nie zaglądałem jeszcze do not, tak jak zazwyczaj tego nie robię przed tym, jak zerknę na żywo. No dobrze, to 61% z Was na razie ocenia ten sezon na między 7 a 8. Następnie 15% 9, 10, 10% z notą 5, 6, 11% z Was ocenia na 1, 2, no i najmniej not zyskała, najmniej głosów zyskała nota 3 i 4. Mamy już komentarze, a przytoczę jako pierwszy komentarz Michaela Trellowego, który pisze go, jak domyślam się, z Italii, z uwagi na to, że Michael był obecny na meczu Milanu, widział pożegnanie Zlatana na żywo. Nieporadność drużyn jeszcze raz. Nieporadność drużyn z top 4 spowodowana tym, że większość zawodników czołowych klubów była na Mistrzostwach Świata w Katarze, uczyniło walkę o mistrzostwo jedną z najnudniejszych. Lazio potwierdziło, że kto gra krócej w pucharach, jest wyżej w lidze, a to, w jaki sposób odbierano i oddawano punkty Juventusowi, to kolejna porażka. Ale byle do następnego, w którym Milan zdobywa drugą gwiazdkę. Buona giornata z Mediolanu. Nie pomyliłem się. Ciao Michael. El Plombini dał dziewiątkę ze względu na Scudetto Napoli, problemy Juve, rozwój młodzieży pod okiem Allegriego, Monzę za całokształt, trener Palladino, przebudzenie Fiorentiny i Bolonii. O pracy Sarriego nie można nie wspomnieć. Jeśli dostanie wsparcie od Lotito, to orły mogą poszaleć. Spójna, drogi El Plombini, nota z tym, co pisze Gazzetta dello Sport.
Hubert Drzewiecki też dziewiątka, ponieważ Napoli zdobyło Scudetto, trener Sarri z Lazio zrobił bardzo dobrą robotę i wicemistrzostwo. Allegri w Juve stawiał na młodych piłkarzy. Dobrą robotę wykonali Palladino i Sousa, kilka niewypałów transferowych. No kilka ciekawych komentarzy. Zapraszam do rubryki Le Pagelle. Tę znajdzie... Jakiej rubryki Le Pagelle? Widać, że to ostatni przegląd włoskiej prasy sportowej w tym kształcie, w tym sezonie. Zmęczenie daje o sobie znać. Oczywiście zapraszam do zakładki społeczność i rubryki Domanda del Giorno, bo o tej mowa. Dajcie znać, jak wy oceniacie ten sezon. Co dalej, amici sportivi? No, przegląd prasy będzie się pojawiał. Od razu odpowiem na to pytanie, natomiast będziemy patrzeć, co dzieje się we Włoszech, o czym warto powiedzieć, co jaki czas warto się pojawić, no i jak wy będziecie zainteresowani tym formatem. Będę zwracał uwagę na to, jaka jest oglądalność tego formatu i czy faktycznie w tym sezonie, który wy też nazywacie z roku na rok ogórkowym, jest o czym rozmawiać i czy jest sens wracać z prasówką. O tym powie nam życie i rzeczywistość i statystyki pewnie na YouTubie. Natomiast jesteśmy z wami na pewno w najbliższy piątek wieczorem. Live 93 minuti, 93 minuty, w którym to poświęcimy uwagę w całości Interowi i występowi Nerazzurrich w finale z Manchesterem City, a przygotowujemy kilka ciekawych danych. Wierzę, że ciekawą dyskusję, więc liczymy na to, że będziecie razem z nami. Zapraszam już teraz z Arkiem Maczugą, choć live przygotowujemy całą redakcją. Filip Kotowicz również uczestniczy w tych przygotowaniach. Amici Sportivi, bardzo dziękuję Wam za cały sezon tutaj na kanale, w tym formacie. Poranny przegląd włoskiej prasy sportowej oraz oczywiście na antenie Eleven Sports. To była sama przyjemność móc relacjonować, komentować dla Was mecze pierwszej ligi włoskiej, uczestniczyć też w dyskusjach w studiu przedmeczowym. Dziękuję moim redakcyjnym kolegom, zarówno z Amici Sportivi, jak i z Eleven Sports za to, co przeżyliśmy przez te miesiące tego trochę anomalnego może sezonu, ale jakże pięknego, osobliwego, no i zakończonego taką fetą w Neapolu, słuszną, zasłużoną, więc trudno tutaj odbierać czegokolwiek czy cokolwiek Azzurrim, bo zasłużyli absolutnie na tytuł mistrzowski. Co dalej? Czekamy na nowy sezon, a ten już od połowy sierpnia, oczywiście tylko w Eleven Sports i na kanale Amici Sportivi. Tymczasem buona giornata, buona settimana, no i trzymamy kciuki za Fiorentinę i Inter. Do zobaczenia wkrótce. A presto. Ciao, amici sportivi.